Zaczynamy szósty sezon y, Mistrzostw, historycznych rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski z Motulem. To już jest siódmy sezon z Motulem, bo pierwszy jeszcze nie było mistrzostwami. Y, Także mamy bardzo dobry, zwycięski team, jeśli chodzi o sponsora. Mamy wspaniałe załogi, coraz nowe dochodzą. W tej chwili doszły nam bardzo ładne załogi z nowymi samochodami. Jest nowy Opel, jest Volvo. Także bardzo nam się to ładnie, ładnie rozbudowuje. Mamy siedem rund w tym roku, z czego jedna szutrowa, Rajd Polski. Jest gdzie jeździć. Serdecznie wszystkich bardzo zapraszamy. Rajdy mają to do siebie, a szczególnie rajdy historyczne, że im trudniejszy rajd, tym lepszy. Znaczy, rosnąca trudność rajdów nie stanowi dla nas żadnego problemu, stanowi świetne wyzwanie i każdy się, się z tym doskonale czuje. Rajd Świdnicki zawsze był, należał do najlepiej zorganizowanych, w tej chwili w troszkę innej formule. Odcinek miejsc, odcinki miejskie bardzo sympatyczne, nie za długie, takie spektakularne dla kibiców. No bardzo ładne odcinki górskie, bardzo szybkie, z dużą ilością szykan, z różnym asfaltem, z kostką bazaltową. Także będzie się działo, będziemy jechali pod górę, będziemy jechali w dół. Serpentyny walimskie są niesamowite. Dowcip polega na tym, że po pierwsze trzeba dojechać, a po drugie jeszcze trzeba dojechać w dobrym czasie. W związku z powyższym każda załoga musi rozłożyć swoje siły, swoje umiejętności, nie zajechać sprzętu, a jednocześnie być konkurencyjna wobec wszystkich pozostałych. I na tym polegają rajdy. Tak zawsze było i tak zawsze będzie. I to jest to, co ściąga do nas ciągle nowe załogi, nowych zawodników i ściąga wspaniałych kibiców.